A więc cześć, siemanko, z tej strony oczywiście Dropskyy. Dzisiaj po prostu przetestujemy nową postać. Jak widzicie, tutaj wam pokazywałem, e, no o jakie postacie tutaj wbiłem i otworzymy sobie tutaj jedną skrzyneczkę z Trophy Roada, no i widzicie, jest tutaj osiem bit, spoko. A więc e, mordeczki, na sam początek wejdźmy do sklepu, okej. Tak, z odcinka pięć rzeczy, które powinny być w Brawl Stars, spełniło się jedna rzecz, a dokładniej Star Shop, gdzie będzie można kupić megaboxy, big boxy i tym podobne. Okej, to jest w ogóle kozacko. I jest, mam oczywiście Star Power do kupienia. E, I ładna, ładna Tara, wiecie? Naprawdę spoko, a Piper tak, mm, nie wiem, czy to do końca kupię. Ale okej, ja w ogóle zapraszam was na chętnie na ten odcinek pięć rzeczy, które powinny być w Brawl Stars. No dobrze, mordeczki. W ogóle to jest jakieś popularne, no okej, dobra, takie, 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 no, no niezbyt ciekawe, więc no, e, no, dobra. Mordeczki, ja biorę osiem bita i na razie zagramy sobie taką jedną gierkę, odbiorę sobie tylko wszystkie wydarzenia na pierwszym powerze. Ogólnie w tej chwili e, dogrywam ten głos do odcinka i mam na nim piąty power już, więc no super jest. I no coraz bliżej dziesięciu tysięcy, więc na pewno nagram jakiś odcinek z tego. A więc dobra, zaczynamy gierę, wszystko się nagrywa, spoko, tak, mam TikToka, nie musicie mi pisać, wiem, że to jest zaangażowane, jestem, no dobra, wiem, że to jest za... Dobra, nieważne, po prostu mam i tyle, okej. Dobra, niszczymy skrzyneczkę i... Kurde, na pierwszym powerze naprawdę ma bardzo dobrą moc. Na pewno więcej zadaje niż Rico, szczególnie na ulcie, to, to już w ogóle całkiem, co nie? Chociaż Rico na ulcie to też dobre obrażenia zadaje. Okej, no to... No i widzicie, właśnie zabiłem się z typem, bo się zagadałem i w ogóle, ale plus jeden, mamy jedną puszkę na osiem bicie, brawo! No jak już sami zapraszam, nie akceptuję. Yy, dobra. No i co, w ogóle... <clears throat> Jest dobra, zaczytamy co nie opening. Dobra. Szybkie, pięć gemików, mi to się podoba. Okej, dwa event tickety, może być. Okej, nic ciekawego, nic ciekawego. Chociaż do Shelly, bo Shelly też. O, mamy punkty do ośmiu bita. Co? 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 Twardziel. Tak, mamy twardziele, czyli mamy jeden star power do Bulla, ale z tego będzie odcinek, jak będziemy go testować na jakiejś innej mapie, bo ta mapa się nie nadaje kompletnie do tego, więc no, no wiecie, o co chodzi, co nie? Dobra, to Piper, w ogóle Piper tak wygląda, nowy model jest. I co, no bierzemy osiem bita, no i gramy kolejną gierkę, no co, co tu gadać, co nie? No.
Dobra, mordeczki, pamiętajcie o subskrypcji kanału i lajkowaniu tego filmu. Bo jeżeli tutaj będzie, no ustalmy, że powiedzmy... Hmm, pięćdziesiąt lajków. Pod ostatnim odcinkiem zrobiliście ponad pięćdziesiąt, więc no zobaczmy. Jeżeli będzie tutaj pięćdziesiąt lajków, to się postaram dla was nagrać kolejny odcinek. pięć rzeczy, które powinny być w Brawl Stars. Znalazłem kilka rzeczy, no i zginąłem, bo się znowu zagadałam, ale zero puszek. Dalej mamy jedną puszkę na yy, ośmiu bicie, więc no nice. I mi się w sumie wydaje, że tylko punkty mocy tutaj kupimy, w ogóle wcześniej nie widziałem kompletnie tego. A więc mordeczki, ja się będę z wami żegnać. W następnym odcinku pewnie przetestujemy Star Power do Bulla, czy wbijemy dziesięć tysięcy puszek, jakieś openingi, co tam chcecie. Róbcie, lajkujcie, subskrybujcie. W sumie to było na tyle z tego odcinka. Mam jedną puszkę na ośmiu bicie. Do kolejnego odcinka i hejos!